When I was a little girl, I had a rag doll, only doll I ever owned. Now I love you just the way I love that rag doll. Only now my love is strong.
Też taka niezdarna, nie?
It gets stronger
A vibrato ma...
away. It gets deeper, let me say. And it gets higher day by day. Do I love you, my oh my? River deep, mountain high, yeah, yeah, yeah. If I lost you, would I cry? Oh, how I love you, baby, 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 baby.
Gubi się trochę. Wiesz, raz jest lepiej, raz gorzej.
Ja myślę, że fałsze są wynikiem stresu.
Już czuję się dużo bardziej pewnie. Chyba co?
I always followed you around.
Nie.
Now I love you just the rock door, but only now my love is strong.
Odeszła od melodii w ogóle.
And it gets stronger like a river.
Ale ma góry!
Mhm.
And it gets bigger, baby, and heaven knows.
Ładne.
It gets higher, baby, as it grows. Oh, I love you, my oh my.
No to ładne.
Yeah, river deep, mountain high, yeah, yeah.
Dobra, idę.
If I lost you, would I cry? Oh, how I love you, baby. Oh, baby, baby, baby.
No chłopaki, szykować ręce do autografu.
Jak masz na imię?
Iga.
Iga.
No walczyłaś, walczyłaś i wywalczyłaś.
Walczyłaś i wywalczyłaś. To jest bardzo dobre podsumowanie.
Oj tak, jestem bardzo zdeterminowana.
Słuchaj, miejsce ma czasami taka sytuacja, że ktoś próbując forsować wysokie dźwięki, forsuje się na, na tyle mocno, że kawałek traci sens. Zabija nas dźwiękiem. A u ciebie było odwrotnie. Po prostu twoje góry wyglądały, jakbyś zarzuciła wędkę i po prostu, wiesz, z całą
<laughs> Dobre porównanie.
Grubą rybę od razu wyłowiona.
siłą nas do siebie przyciągnęła. No i przyciągnęłaś.
Jedyna rzecz, która nie podobała mi się i przez moment zawahałam się, czy nacisnąć, to jest to, że odeszłaś od linii napisanej przez kompozytora w drugiej zwrotce. Ale to nie jest nawyk, z którym nie można walczyć. A wszystko to, co masz naturalne, to już jest po prostu piękny dar. Jeszcze coś zaśpiewaj.
Widzisz, wszyscy chcą, no nie masz wyjścia.
I feel your fever from miles around. I pick you up in my car, we burn it down, yeah.
Ale czad.
Just kiss me, baby, and tell me twice that you're the one for me, yeah.
Wow! Musi do mnie przyjść!
You make
Wow! Dziewczyno! Ja pierdzielę. Ale czad. Nie mogę doczekać się, aby usłyszeć ciebie w kolejnych utworach i w kolejnych odsłonach, bo nawet ciężko się teraz z tobą rozstać.
To ja myślę, że chyba zostaniemy razem.
Cześć! <laughs> Boże, jak pięknie zaśpiewałaś. Pięknie zaśpiewałaś.